Witajcie, moi drodzy. E, tym razem kolejny cykl filmów. Mm, zatytułowałem go Droga do E pięć, czyli droga do uzyskania mm, czołgu ciężkiego amerykańskiego E pięć. E, zaczynamy go od e, M sześć, czyli czołgu ciężkiego szóstego tieru w tej linii. Później będzie T dwadzieścia dziewięć, później T trzydzieści dwa, no i na końcu M sto trzy i E pięć. Wybrałem do omówienia czołgu M sześć bitwę kolegi o wiele mówiącym niku Mam większą lufę. Na szczęście kolega jest w stanie obronić tę <laughs> nazwę w bitwie, co zaraz zobaczymy. Wybrałem tę bitwę z konkretnego powodu. Chciałem wam pokazać, że nie trzeba być jakimś mega fioletowym czy niebieskim koksem, żeby rozegrać dobrą bitwę w World of Tanks. Kolega nie ma jeszcze tysiąca bitew, to jest jego pierwsze konto w wocie. E, powiedział mi, jakie sobie przyjął założenia zaczynając tą grę, moim zdaniem dość rozsądne. Mm, mianowicie mm, dla niego czołgi, no to jak zobaczył, jakie są czołgi w tej grze, stwierdził, że jemu się najbardziej podobają czołgi ciężkie. Popytał, dowiedział się i stwierdził, że czołg, który chce, uważa za najlepszy w chwili obecnej, to amerykańska E pięć. Postanowił więc zacząć grać wyłącznie jedną linią, aby jak najszybciej dojść do tego czołgu, ale po kolei odkrywając wszystkie moduły na, danym, na danych pojazdach po drodze. A w tej E pięć nie ma jeszcze odkrytego silnika, więc jeździ ona wolniej niż normalnie, ale ma już odk- i nie ma jeszcze radia, jak powiedział, natomiast ma już odkrytą mm, tą topową lufę na tym tierze. Jest to lufa siódmego poziomu. Jest to dosyć istotne, aby nie przeskoczyć tego czołgu bez odkrywania tej lufy, ponieważ e, przyda się ona nam właśnie na T dwadzieścia dziewięć. Bez odkrytej tej lufy na T dwadzieścia dziewięć ciężko jest wyobrazić sobie grę. E, tutaj cały czas kolega oszczeliwuje się praktycznie, można powiedzieć, e, co reload, <laughs> dlatego też wynik końcowy powinien być dobry. E, walka trwa, na razie jest e, stan w miarę wyrównany. Natomiast wracając do tego czołgu. Wcześniejsze czołgi, tak do piątego tieru można powiedzieć, przeskakuje się dość szybko, dlatego uważam, że nie ma sensu się za bardzo nad nimi roz, ee, rozwodzić. Natomiast M sześć jest już takim typowym czołgiem ciężkim, hmm, który czasami potrafi coś odbić. A jeżeli rzuci go na szóste tiery, no to rzeczywiście pokazuje, do czego jest zdolny. Na ósemkach, no to niestety bez złota się już nie obejdzie, jeżeli chcemy coś postrzelać.
Natomiast ta lufa jest rzeczywiście jednym z lepszych elementów tego czołgu. Ten czołg jest duży. Kiedy w jednej bitwie widziałem dwa te czołgi M sześć i T dwadzieścia dziewięć, to zwróciłem uwagę, że T dwadzieścia dziewięć jest nawet <laughs> nieco mniejsza od niego, jakkolwiek ma już taki wygląd rasowego, nowoczesnego czołgu, a M sześć jeszcze takiego czegoś pośredniego, trochę kaczkowatego. A ponieważ czołg jest duży, więc <laughs> jest też dużą powierzchnią do trafiania, dlatego absolutnie nie należy się gdzieś bokiem wystawiać, tylko najlepiej, e, najlepiej kątować i wystawiać jak najmniejszą powierzchnię. Kolega stwierdził tutaj, że on ma taki sposób gry, że po prostu, ponieważ ten czołg jeszcze bez silnika nie jeździ, nie jest demonem prędkości, jedzie najkrótszą linią do wroga i stara się cały czas trzymać z przodu, no chyba że rzuci go na ósme tiery, wtedy, wtedy nie, nie prowadzi natarcia. Jest jedenaście dziewięć, bitwa wyrównana, cały czas z przewagą drużyny kolegi. Jedna flanka wygrana, ale no nie jest jeszcze tak do końca super różowo, ponieważ nie wiadomo, gdzie są przeciwnicy pozostali, czy nie będą chcieli kapować. Tutaj koledzy wracają się na bazę. Powoli wyświetlają się przeciwnicy. Jest A T osiem, bardzo ładnie bokiem. A T osiem groźny przeciwnik. W zasadzie chyba nikt nie chce się z nim strzelać frontalnie. Potem jest ten włas. Kolega tutaj szuka, szuka miejsca, w którym byłby możliwy przestrzał. I jeszcze, patrzcie, zniknął na chwilę ten A T osiem. No coś niesamowitego. Strzał we włas. Hmm, okej. A tak więc, jak widzicie, bitwa powoli zmierza do końca. Zostało jeszcze trzech przeciwników. Zobaczymy, co tu koledze się uda uszczelić. Już tylko jeden, tak naprawdę. Hmm, A R L. Zobaczymy, gdzie ten Tedek, ale najlepszy gracz akurat w ich drużynie, tak patrząc po kolorkach. A jest tutaj. No chyba już długo nie pożyje. Okej. No i dobrze, to by było na tyle. Zobaczmy teraz, jak ta bitwa wygląda w podsumowaniu. Otóż kolega, jadąc i po prostu dużo strzelając, uzyskał efekt następujący. Zrobił na tym czołgu M K, czyli asa pancernego. Wbił sobie pierwszą gwiazdkę na lufie. Pierwsza gwiazdka na lufie to znaczy, że w ostatnich czternastu dniach a osiągnęliście wynik lepszy na danym czołgu niż sześćdziesiąt pięć procent graczy. Druga gwiazdka to jest osiemdziesiąt pięć procent, a ostatnia to dziewięćdziesiąt parę, w tej chwili już nie pamiętam.
Do tego jeszcze z takich większych medali medal Konfederata, chyba tak on się nazywa po polsku, nie jestem pewien, ale medal ten otrzymujecie wówczas, jeżeli zadacie obrażenia większej ilości czołgów niż pozostali gracze w danej bitwie. Natomiast duży kaliber wówczas, gdy zadacie największą ilość obrażeń. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Tak, kolega jest tu oczywiście na pierwszym miejscu. Słuchajcie, i to byłoby na tyle. Jeżeli Wam się podobało, zapraszam do stawiania łapek w górę, to ważne. I do oglądania kolejnych filmów na tym kanale.